Łukasz!
Maciek nas zabije.
Co się tutaj dzieje? Mhm. Witajcie na kolejnej edycji Nocy Naukowców Politechniki Śląskiej. Panie Jarku!
Już idę, już idę! Jezus Maria. O, dobra. Wezmę was z tej wanny i zaproszę do laboratorium.
A więc to było tak. Kiedyś wyobrażałem sobie, że żyjemy w świecie idealnym, że korozja nie istnieje, że termodynamika dotyczy wyłącznie maszyn parowych, a zaprojektowane przez światowej klasy architektów konstrukcje stalowe czy z innych metali pozostaną piękne po wsze czasy.
Nie no, to niemożliwe!
Nie ma takich rzeczy.
Panie, daj pan spokój!
No właśnie, metale wcale nie są wieczne i żeby zachować ich piękny wygląd przez dłuższy czas, powinniśmy zastosować jakąś metodę zabezpieczania powierzchni przed korozją. Tradycyjnie bardzo dobrze spisywał się tak zwany chrom sześciowartościowy, który tworzył doskonale trwałe powłoki, które bardzo dobrze chroniły metal przed korozją. Natomiast chrom właśnie na szóstym stopniu utlenienia jest też bardzo toksyczną substancją, niebezpieczną dla człowieka i dla środowiska. W dwudziestym pierwszym wieku staramy się szukać rozwiązań bardziej ekologicznych oraz takich, które dają dużą kontrolę z poziomu komputera. I właśnie w tą definicję wpisuje się proces plazmowego utleniania elektrolitycznego, o którym to właśnie w zeszłym roku nagraliśmy film wprowadzający Was w podstawy z okazji Nocy Naukowców Politechniki Śląskiej.
W tym roku rozwiniemy Waszą wiedzę techniczną na temat zjawiska iskrzenia miękkiego, a w tym celu zaprosiłem do pomocy swój zespół.
W zeszłym roku pokazywaliśmy Wam, jak utlenialiśmy tą tabliczkę, a w tym roku chcielibyśmy Wam pokazać ją z bliska. Korzystając ze skaningowego mikroskopu elektronowego zbadaliśmy morfologię warstwy. Jak widzicie, jest ona bardzo porowata. Ale niech Was to nie zwiedzie, bo to wcale nie znaczy, że jest ona nieodporna na korozję. A dlaczego? Lepiej widać już na jej przekroju poprzecznym. Pomiędzy warstwą tlenkową a metalem podłoża znajduje się warstewka zaporowa, która bardzo dobrze chroni metal podłoża przed dostępem agresywnego środowiska zewnętrznego. Dodatkową zaletą warstw otrzymywanych w procesie plazmowego utleniania elektrolitycznego jest możliwość otrzymania odmiany alfa tlenku glinu. W przeciwieństwie do klasycznego anodowania, gdzie zazwyczaj otrzymujemy odmianę gamma. Czym one się różnią, najlepiej obrazuje kolejna plansza. Właściwości odmiany alfa są dużo lepsze, jest ona dużo twardsza i dużo bardziej wytrzymała.
Przyjrzyjmy się teraz przebiegowi napięciowemu procesu P E O. Możemy wyróżnić trzy charakterystyczne regiony. Wzrost początkowy napięcia, przegięcie oraz wyrównanie napięcia w późniejszych fazach procesu. W początkowej fazie procesu wzrost napięcia odpowiada za pogrubianie warstwy tlenkowej. W momencie przegięcia napięcia, czyli przebicia warstwy dielektrycznej, na powierzchni próbki pojawiają się iskry. Początkowo są to bardzo małe wyładowania, które wraz z czasem narastają, aż osiągają bardzo duże rozmiary. Są to wyładowania łukowe.
Wyładowania łukowe są cechą charakterystyczną utleniania w warunkach prądu stałego, a więc napięcie jest cały czas przy swojej maksymalnej wartości. Moglibyśmy je w jakimś stopniu ograniczyć poprzez robienie polaryzacji przemiennej, czyli najpierw wysokie napięcie, później niskie. Najlepiej przedstawi to załączona plansza. Widzimy, że początkowo napięcie wzrasta do swojej maksymalnej wartości, potem po bardzo krótkim okresie czasu, milisekundowym, mamy obniżenie napięcia poniżej zera. E, odpowiada to przebiegowi prądowemu, w którym możemy wyróżnić część anodową, a więc tam, gdzie mamy dodatni prąd, oraz część katodową. Procesy anodowe to takie, które tworzą nowy tlenek, a procesy katodowe to wydzielanie gazu, a więc wydawałoby się coś zupełnie niekorzystnego. Zaskakującym jest więc to, że jeśli dołożymy do procesu więcej ładunku ujemnego w stosunku do ładunku dodatniego, obserwujemy zjawisko iskrzenia miękkiego. Charakteryzuje się to takim lawinowym obniżeniem napięcia w późniejszej części procesu, co jest korzystne energetycznie, ale wiąże się również ze zmianą postaci iskier. Jeżeli prowadzimy proces przy R P N, czyli stosunku dodatniego do ujemnego ładunku mniejszy niż jedynka, to możemy obserwować w późniejszej części procesu, że iskrzenie robi się coraz bardziej blade, co wiąże się też z zmniejszoną emisją akustyczną. Podczas gdy jeśli R P N jest większy niż jeden lub równe jeden, no to iskry robią się coraz to bardziej intensywne, chociaż na pewno mniej niż podczas iskrzenia w warunkach prądu stałego.
Spokojnie, nie odeślę Was do domu bez eksperymentu. Przede wszystkim zobaczmy, jak wygląda stanowisko badawcze. Zacznijmy od stanowiska do zaawansowanego obrazowania powierzchni próbki podczas procesu P O. Jest ono wyposażone w chłodziarkę laboratoryjną, odpowiednie oświetlenie L E D, które pozwala lepiej widzieć kontury próbki oraz wyciąg usuwający gazy procesowe. Zobaczmy teraz nasze stanowisko z bliska. Widzimy tutaj wannę wykonaną ze szkła akrylowego, w której znajduje się kąpiel elektrolityczna. Na zawieszce zawieszona jest próbka, a widzimy ją przez okienko kwarcowe, które ma dobre właściwości optyczne. Pompa obiegowa służy do mieszania roztworu. Proces jest chłodzony poprzez katody, które, do których doprowadzamy roztwór chłodzący przez chłodziarkę cyrkulacyjną. Sercem stanowiska jest kamera szybka z serii Phantom do obrazowania powierzchni nawet przy dwustu tysiącach klatek na sekundę oraz ekran poglądowy, który pozwala lepiej dostrzec, czy jesteśmy skupieni na odpowiednim miejscu w próbce. Do pomiaru wielkości prądowych używamy urządzenia zwanego oscyloskopem, a więc takiego, który ma bardzo dużą rozdzielczość czasową, a mierzy on aktualne napięcie zaciskowe na elektrolizerze oraz płynący przez niego prąd. Cały proces nie byłby możliwy bez odpowiedniego źródła prądu. My używaliśmy wysokonapięciowego zasilacza prądu A C plus D C. Czas na stanowisko do pomiarów plazmy. Będziemy ją badać pod względem spektralnym, a więc analizować różne kolory plazmy, jakie są emitowane z próbki. Wykorzystujemy do tego czterokanałowy spektrometr światłowodowy, który właśnie za pomocą światłowodu wyprowadza światło z elektrolizera, a jest on kontrolowany z poziomu komputera. W tym miejscu widać, gdzie światło z elektrolizera rozdzielane jest na cztery kanały. A tutaj już sam elektrolizer oraz dopasowana do niego odpowiednia przystawka, która pozwala na zbieranie światła. Urządzenie takie nazywamy soczewką kolimacyjną. Ma ona odpowiednio dużą średnicę, aby zbierać wystarczająco dużo światła, aby proces był dobrze widoczny. Widać też, gdzie umiejscowiłem później kamerę. Przyjrzyjmy się teraz przebiegowi utleniania próbki aluminiowej w roztworze krzemianu sodu oraz wodorotlenku potasu. Widzimy teraz na ekranie przebieg utleniania pod względem napięciowym. To, co zarejestrowaliśmy, to napięcie skuteczne. Całkowity czas utleniania to dwie godziny. Widzimy na początku gwałtowny wzrost napięcia, następnie stabilizację, około trzydziestej minuty gwałtowny spadek napięcia. Jest to zamarkowanie przejścia w stan iskrzenia miękkiego, później dalsza stabilizacja i dosyć zagadkowy spadek już po, e, ponad sześciu tysiącach sekund. Zobaczmy, jak wyglądał ten proces najpierw w pierwszych sekundach.
Początkowo próbka pokrywa się gazowymi pęcherzykami, po czym po paru sekundach pojawiają się pierwsze mikrowyładowania. Zobaczmy też na przebiegi prądowe i napięciowe, które rejestrowaliśmy oscyloskopem, a więc w dużo większej skali czasowej. Tutaj widzimy, każda kratka to około paru milisekund. Rejestrowaliśmy równocześnie również, jak powierzchnia wyglądała za pomocą kamery szybkiej przy dwustu tysiącach klatek na sekundę. Widzimy pojedyncze mikrowyładowania na tym nagraniu, jest to znacznie większa rozdzielczość. Jak widzicie, zastosowaliśmy dosyć zagadkową falę, jeśli chodzi o jej kształt, jeśli chodzi o napięcie, ponieważ w górnym jej zakresie jest taka dodatkowa pulsacja, która wierzymy, że tłumi zbyt intensywne mikrowyładowania w dalszym stadium procesu. Możemy też zobaczyć, jak wygląda widmo emisyjne takiej plazmy. Widać tutaj co najmniej cztery silne sygnały. Jest ich tak naprawdę więcej, ale nie będziemy przyglądać się im bliżej. Tu są dwa piki przyporządkowane dla aluminium. Kolejne dwa przyporządkowane też dla aluminium jako pierwiastka. Najbardziej intensywny przyporządkowany do jonów sodu oraz ostatni do wodoru, pewnie z rozkładającej się z roztworu wodnego wody. Przesuńmy się teraz o parę minut do przodu. Zobaczcie Państwo, jak zmienia się przebieg procesu. Teraz mikrowyładowania koncentrują się w środku próbki, co jest dosyć ciekawe. Widać to zarówno na nagraniu w czasie rzeczywistym, jak i w czasie spowolnionym. I co widać na widmach, niektóre z, z pasm zaczynają wygasać, natomiast wyładowania związane z, z jonami sodu zyskują na intensywności. To, co widzimy teraz na ekranie, to przebieg utleniania po piętnastu minutach. Jak widać, napięcie osiągnęło już swoją maksymalną wartość, przez co prąd nieco zmalał na swojej wartości. Na nagraniu w czasie rzeczywistym widać, że iskry koncentrują się w duże skupiska, natomiast w czasie spowolnionym widzimy cały czas trwania jednego pozytywnego impulsu. Jednak widać, że iskry nie trwają przez cały czas. W związku z tym pulsacja, którą zadaliśmy w naszym procesie, spisuje się na medal, ponieważ ogranicza narastanie zbyt intensywnych mikrowyładowań, które mogłyby uszkodzić zanadto rosnącą warstwę. Na widmie U V Vis widać, że cztery intensywne sygnały zmalały w liczbie do jednego, natomiast ten, ten jeden, który pozostał, stał się znacznie bardziej intensywny. Widać też, że kolor iskier przybrał barwę pomarańczową, co jest charakterystyczne właśnie dla mikrowyładowań związanych z jonami sodu.
Po dwudziestu pięciu minutach widać, że napięcie skuteczne zaczyna spadać, co jest związane z tak zwanym łamaniem się fali utleniania. Widzimy, że ten pozytywny impuls robi się coraz bardziej przegięty ku dołowi. Sam wygląd próbki w tym momencie, w czasie rzeczywistym widzimy, że iskry zrobiły się nieco jaśniejsze. Widzimy, że intensywność tego piku związanego z sodem również zmalała, stąd mniej tego pomarańczowego koloru, a na nagraniu w czasie spowolnionym iskry znacznie straciły na intensywności. Widzimy teraz powolne przejście w stan iskrzenia miękkiego. Dotarliśmy chyba do najciekawszego punktu naszego programu, a więc przejście w iskrzenie miękkie. Po pierwsze, w przebiegach prądowo-napięciowych możemy zaobserwować dużo zmian. Napięcie zmniejsza swoją wartość, właśnie jest to punkt charakterystyczny w tym naszym iskrzeniu miękkim, a prąd zaczyna gwałtownie rosnąć w górę. Mamy takie ścinanie tej fali napięciowej, co jest związane również ze spadkiem napięcia skutecznego, które widzimy w lewym dolnym rogu. Co możemy zaobserwować na próbce? Ano, iskry stały się naprawdę miękkie, ledwo je widać, są bardzo drobne, nawet w czasie spowolnionym ledwo co jesteśmy w stanie je zarejestrować. Natomiast jeśli chodzi o widmo emisyjne, widzimy gwałtowny spadek intensywności iskrzenia jonów sodu oraz wzrost promieniowania tła, można by powiedzieć, a więc światła słonecznego przede wszystkim odbitego od bąbelków gazu, które intensywnie wydzielają się w tej fazie procesu. Warto w tym momencie powiedzieć, że podczas iskrzenia miękkiego preferencyjnie formowana jest faza alfa tlenku glinu, a więc tego znacznie twardszego, oraz warstwa wzrośnie znacznie, znacznie szybciej. Jeżeli chodzi o przebiegi prądowo-napięciowe, dalej nie będzie się działo nic spektakularnego, więc pozbędziemy się tych danych z ekranu. Co możemy zauważyć teraz? Raz z postępem czasu, tutaj już jesteśmy godzinę w procesie. Widzimy, że iskry znowu zaczynają być znacznie bardziej intensywne, przebija nam się ten pomarańczowy kolor związany z emisją jonów sodu, a na spowolnionym nagraniu widać, że iskry też zaczynają robić się coraz bardziej liczne. Przy około sześciu tysiącach sekund proces wygląda już naprawdę bardzo ciekawie. Iskry wydają się omiatać próbkę, to znaczy przemieszczają się bardzo szybko po jej powierzchni. Niejako widać to też w spowolnionym tempie, jednak znacznie, znacznie mniej. Z tego nagrania oczywiście moglibyśmy zebrać tak zwaną populację iskier, czyli z każdej pojedynczej klatki pozbierać, jak dużo iskier w danym momencie się znajduje na powierzchni, określić ich rozmiar oraz zagęszczenie, jeśli chodzi o jednostkę powierzchni. Jednak będziemy tym się zajmować oczywiście już bardziej naukowo w dalszej części tego projektu.
Przyjrzyjmy się jeszcze na chwilę widmie emisyjnym plazmy. Widać w dalszym ciągu te jasno-pomarańczowe iskry sodu zaczynają dominować całe to widmo. Natomiast pojawia się ciekawy sygnał, którego pochodzenia w tej chwili nie jestem w stanie Wam przybliżyć. Na pewno w ciągu następnych miesięcy spróbujemy przyporządkować to widmo do jakiegoś konkretnego związku czy też substancji. Obserwujemy już ostatnie chwile procesu. Widać, że iskry w dalszym ciągu omiatają próbkę, ale można powiedzieć, że jest ich znacznie więcej. Coraz mocniej, coraz szybciej poruszają się po powierzchni. Widać to nawet w czasie spowolnionym. Tempo przemieszczania się tych iskier jest tak duże, że dostrzegamy to nawet w tempie nagrywania dwieście tysięcy klatek na sekundę. Widmo nie zmieniło jakoś znacznie swojego kształtu, jedynie widać, że ten nieznany wcześniej, dla mnie przynajmniej, sygnał zwiększył swoją intensywność, więc nie jest to jakiś przypadkowy pomiar, a jednak znaczący sygnał, nad którego identyfikacją skupimy się w kolejnych miesiącach. Dla dociekliwych mamy jeszcze krótkie spojrzenie do literatury. Zasięgnijmy wiedzy eksperckiej na ten temat. Są pewne próby wyjaśnienia, na czym polega iskrzenie miękkie, czy też co jest jego powodem. Eksperci wskazują na to, że może to być związane z akumulacją ładunku elektrostatycznego, pewnego rodzaju transformacjami chemicznymi, czy to uwodnieniem, czy interkalacją różnych substancji wewnątrz warstwy, wydzielaniem wodoru podczas negatywnego impulsu utleniania, czy też ogrzewanie, które wyjaśnia nieco przynajmniej transformację tlenku glinu gamma w alfa. I teraz zobaczcie Państwo, jak wygląda przebieg utleniania zbadany tutaj przez tych naukowców. Jest on bardzo podobny do tego, który zaobserwowaliśmy my. A teraz rzućmy okiem, jak wyglądają warstwy w przekroju, w zależności od tego, jaki zastosowany współczynnik R P N. Czy jest on większy od jedynki lub mniejszy. Pamiętajmy, jest to stosunek ładunku dodatniego do ujemnego zastosowanego w procesie. Kiedy jest on większy niż jeden, warstwa jest bardzo zdefektowana, widać, że duży udział miały tutaj bardzo intensywne mikrowyładowania. Natomiast kiedy zastosujemy R P N mniejszy od jedynki, impulsy są bardzo złagodzone przez ujemny ładunek, co skutkuje formowaniem warstwy, która ma strukturę bardziej zwartą. Na koniec próba wyjaśnienia mechanizmu, jakim rządzi się iskrzenie miękkie, albo przynajmniej wyjaśnienia, na czym polegają zmiany w napięciu rejestrowane w czasie. Początkowo warstwa rośnie podobnie jak warstwa anodowa podczas anodowania konwencjonalnego, a więc formowany jest tlenek w formie amorficznej, czyli bezpostaciowej. Dopiero kiedy pojawiają się pierwsze iskry, mamy do czynienia z formowaniem tlenku gamma aluminium.
Natomiast po pewnym czasie, kiedy warstwa jest już wystarczająco gruba, mamy do czynienia z tworzeniem, przynajmniej tak twierdzą ci naukowcy, z kompleksów z wodorem, który wydziela się podczas ujemnego impulsu podczas utleniania. Wtedy możliwe jest odpowiednie narastanie temperatury, aby uprzywilejować formowanie tlenku alfa-glinu. Pod spodem widzicie, jakie są udziały poszczególnych tych faz w narastaniu napięcia w czasie. Mam nadzieję, że pamiętacie grający magnes z zeszłego roku. W tym roku mamy dla Was coś ekstra. Dziękujemy Wam jeszcze raz, że zechcieliście spędzić z nami tę chwilę i zapraszamy za rok na kolejną Noc Naukowców. I znowu, tak? Cyk, cyk, cyk. Brawo, brawo. Stertę papieru i na koniec wyciąga sobie piórko i...
Nie, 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 nie.